Dzień dobry, Sebastian Czapliński, to jest program Szczera Rozmowa. Dziś moim i Państwa gościem jest prezes partii KORWiN, pan Janusz Korwin-Mikke. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam Państwa.
Panie prezesie, w ostatnich dniach ogłosił pan start na fotel prezydenta Warszawy. Nie wypominając oczywiście panu, ma pan już swoje lata, wiele pan w polityce widział, wiele pan w polityce przeżył. Od razu nasuwa się pytanie, po co to panu?
No jak to po co mi? Po to, żeby zniszczyć Trzaskowskiego. Znaczy nie chcę pana Trzaskowskiego, bo Trzaskowskiego to ma tam w nosie, natomiast zniszczyć ideologię. To jest wariat i trzeba się pozbyć wariatów z polityki. To jest wariat, który wierzy w to, że można tam ręcznie usunąć globalne ocieplenie. To jest wariat, który tam narzuca tam rzeczy tam covidowe czy inne. Krótko mówiąc szur. Szurów trzeba tępić i trzeba go zdemaskować, bo ludzie wierzą, że to jest poważny człowiek. Bo im celem jest zrobienie z niego wariata, którym jest zresztą. Ukazanie go, czyli jako wariata.
To będzie pana czwarte podejście na fotel prezydenta Warszawy. Trzy razy wcześniej się nie udawało. Proszę powiedzieć, dlaczego...
No nie miałem takich łatwych przeciwników jak pan Trzaskowski.
No właśnie, dlatego chciałem zapytać, dlaczego ma się udać tym razem?
No właśnie powiedziałem dlaczego.
Tylko trzeba pamiętać też o tym, że nie tylko pan Rafał Trzaskowski będzie się ubiegał o ten fotel prezydenta Warszawy.
A jak pokonam Trzaskowskiego, to inni to już w ogóle nieważne.
Mhm, rozumiem. Niech mi pan powie, jednym z pana głównych punktów programu, tutaj patrzę właśnie sobie w taką swoją ściągawkę, jest Warszawa przyjazna kierowcom. I niech mi pan powie, mam rozumieć, że obecny prezydent Rafał Trzaskowski w tym aspekcie no niewiele do tej pory zrobił.
To nie tylko on. On robi bardzo dużo w przeciwnym kierunku. Likwiduje parkingi celowo i świadomie, żeby ludzie nie jeździli samochodami. Zawęża drogi, żeby ludzie nie jeździli samochodami. Robi linie tramwajowe, zajmując pasy ruchu, żeby ludzie nie jeździli samochodami. Prawda? To jest celowa robota, bo on podpisał tam w Buenos Aires taką kartę, jak tam się nazywa, Miasta 40 czy coś takiego i w tej karcie ma być, że do roku 2030 ma nie być żadnego samochodu w Warszawie. I oczywiście nie ma być już mięsa w sklepach. Mamy jeść, proszę pana, świerszcze albo inne świństwo. To jest wariat.
A niech mi pan powie tutaj kwestii właśnie związanych z Warszawą, bo pan przecież jako rodowity warszawiak z tym miastem jest związany na dobre i na złe. Jest naprawdę wiele, które panu obecnie w Warszawie się nie podobają?
Proszę pana, jako dziecko chodziłem po Warszawie i widziałem, jak komuniści chcą zrobić to miasto. Żeby to było jeden wielkie miasto, ogród, samochodów to może jedna nitka w jedną stronę i to wszystko. I pan Trzaskowski właśnie ten, to ja marzyłem wtedy, że będzie w Warszawie Nowy Jork, będzie z Warszawy, ruch, dziu, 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 samochody jeżdżące, prawda, helikoptery latające, wie pan, coś, ruch jakiś w interesie. Ameryka. No niestety pan Trzaskowski już chce zrobić Koreę Północną, bo nie wiem, czy pan zauważył, czym się różni Korea Północna od Południowej. Różni się tym, że w Południowej ostatni tramwaj zlikwidowano 50 lat temu, a w Północnej stanowił on główny środek komunikacji. Właśnie pan Trzaskowski chce zrobić tramwaj głównym środkiem komunikacji. To jest normalny komuch. Nienawidzę komunizmu. I muszę z tego strzyka zniszczyć, rozumie pan?
No właśnie, no bo w jednym z wywiadów też, który bodajże chyba na goniec.pl się odbył, mówił pan o tym, że nawet nie tyle panu zależy na tym, żeby zniszczyć Rafała Trzaskowskiego, co ideologię Rafała Trzaskowskiego. Czy to jest, no właśnie, czy to jest równoznaczne, czy jednak mimo wszystko, jeżeli chodzi o stricte osobę pana Rafała Trzaskowskiego, no tego nie tykamy po prostu.
Ideologię, tak. No nie no, przy okazji oczywiście poleci i pan Trzaskowski, ale nie będziemy wyciągali jakichś personalnych afer, prawda, czy tam z kim on sypia, czy co on tam robi, czy gdzie ukradł milion złotych, prawda, bo wiadomo, że jak jest prezydent Warszawy, to musiał ukraść, no bo inaczej być nie może. Natomiast w tym pieprzonym ustroju, natomiast ja chcę tę ideologię zniszczyć.
Mhm. W tych wyborach na urząd prezydenta Warszawy będzie pan startował z listy bezpartyjnych. Mam takie pytanie do pana, bo ono się przewija co jakiś czas właśnie podczas wyborów samorządowych i duża, duża liczba osób właśnie związanych, czy to ze strony politycznej, czy też dziennikarzy, publicystów i tak dalej, mówi o tym, że być może fajnie by się stało, gdyby w bliższej, dalszej przyszłości te wybory samorządowe zostały odpolitycznione, że okej, polityka na najwyższych szczeblach władzy jak najbardziej, a jeżeli chodzi o samorządy, żeby po prostu każdy mógł startować z własnego komitetu wyborczego. Jakie ma pan do tego podejście? Czy tutaj...
Oczywiście, że tak. Takie powinny być wybory samorządowe.
No właśnie, no ale pytanie, czy tutaj biorąc pod uwagę to, że no rządy są różne i one się zmieniają praktycznie co kadencję, to wpływa na to, że później rządzić poszczególnym miastem, powiatem, gminą jest o wiele trudniej i rozwijać ją po prostu, ponieważ my jesteśmy uzależnieni od tego, kto tak naprawdę rządzi Polską?
Proszę pana, jednym z moich postulatów w samorządach, o którym tutaj to jest nie do zrealizowania na poziomie samorządów, żeby go zrealizować, trzeba mieć władzę w Polsce, jest odwrócenie obiegu pieniądza. To znaczy Ja bym chciał, żeby podatki spływają do gminy. Odpowiedni procent z tych podatków z góry ustalony, tam 95 czy ileś idzie w górę, prawda, do powiatu. Z tego tam odpowiednio tam 70% czy 50% idzie w górę do województwa. Z tego 25 idzie do Warszawy, prawda? Czyli krótko mówiąc, pieniądze idą w górę, a nie, że pieniądze wszystkie idą do Warszawy i Warszawa potem dzieli po uważaniu. Żadnego dzielenia po uważaniu. Ile gmina zarobi, tyle jest jej i nie dostanie z Warszawy ani centa, dzięki czemu Warszawa nie będzie mogła wymuszać na gminach rozmaitych działań. A nie Unia Europejska nie będzie mogła wymuszać, prawda? Skandaliczny przypadek, gdzie kilka województw na południu Polski ogłosiło anty-LGBT, prawda, jakieś takie te, i jak im Unia powiedziała, że nie da im pieniędzy, no to położyły łóżki po sobie i zaczęły odwoływać swoje uchwały.
Mhm. Nie wiem, czy pan może zdradzić tutaj kulisy, ewentualnie porozumienia z bezpartyjnymi. Długi, długi czas negocjował pan to, żeby właśnie z tej listy wystartować w wyborach na urząd prezydenta Warszawy?
No, wyjątkowo miło mi się negocjowało. Nie będę panu tłumaczył, jaki jest tutaj układ, bo jest to trudne do zrozumienia. <laughs> W związku z czym nie ma sensu tego tłumaczyć. W każdym razie obie strony są bardzo zadowolone z tego porozumienia.
W ostatnich dniach też się okazało, że pana kandydaturę popiera Grzegorz Braun. No i właśnie, niech mi pan powie, spodziewał się pan tego poparcia, zwłaszcza że Konfederacja wystawia też swoją osobę tutaj na urząd prezydenta Warszawy, czy właśnie jak pan odbiera to poparcie? Może w ten sposób?
Ale przecież ja jestem członkiem Konfederacji i pan Braun jest członkiem Konfederacji, więc nie rozumiem, co w tym jest dziwnego.
No, dziwne jest to, że chociażby pan Krzysztof Bosak pytany gdzieś na przykład przez Telewizję Polską mówi o tym, że no oni mają swojego kandydata, więc on pana Korwina popierać nie będzie, dlatego właśnie stąd moje pytanie.
No tak, no bo w tej chwili pojawił się pan Wipler, prawda, i to nie jest człowiek z moich marzeń, są do niego liczne pretensje o różne sprawy, więc no zobaczymy, jak mu pójdzie w tych wyborach.
A tak patrząc w przyszłość, oczywiście pan liczy na to, że tutaj panu się poszczęści i to pan właśnie zasiądzie na fotelu prezydenta Warszawy, ale biorąc pod uwagę też ten taki pesymistyczny wariant, który mówi, zakłada, że no nie wiem, podzieli pan los tych poprzednich wyborów, kiedy nie było pana w drugiej turze, pan w ogóle jest w stanie poprzeć jakiegoś kandydata w drugiej turze, czy na razie w ogóle pan o tym nie myśli?
No nie wiem, kto mógłby być wtedy w drugiej turze, ale chyba każdego poprę, byle nie tego wariata, bo wariaci są niebezpieczni.
Czyli tutaj Przemysław Wipler wcale nie byłby na takiej straconej pozycji, bo biorąc pod uwagę, że dzisiaj konkurujecie o ten urząd, wcale nie jest powiedziane, że pan w takiej ostatecznej rywalizacji rzeczywiście tej osoby nie poprze.
No, na pewno nie poprę pani Biejat, prawda, bo to jest jeszcze większa wariatka niż pan Trzaskowski. To trudno sobie wyobrazić, ale jest większa.
Mhm. Niech mi pan powie, przyjmijmy pozytywny tutaj obrót spraw dla pana i zostaje pan rzeczywiście tym prezydentem Warszawy. Jest jakaś decyzja, która w pierwszej kolejności zapada właśnie z ust pana Janusza Korwina-Mikke i taka decyzja zostaje wprowadzona praktycznie z dnia na dzień?
Praktycznie z dnia na dzień to na pewno zatrzymuje budowę tramwaju do Wilanowa, prawda? Mam całą kupę takich decyzji, które mogę podjąć od razu. Nakazuję ustawienie zielonych strzałek w mieście, prawda? Całą kupę, zabieram wszystkie pieniądze, no to nie od razu, prawda, bo to już są przyznane, ale na przyszłość zabieram wszystkie pieniądze, które się daje różnym organizacjom, zwłaszcza tym opartym o płeć, czyli tam homoseksualnym, heteroseksualnym, wszystko jedno. Żaden tam seksualny nie dostanie ani grosza, bo to, co on robi w łóżku, to jest jego prywatna sprawa i z tego powodu nie należą mu się żadne dotacje z budżetu miasta, prawda? Także wszystkie takie organizacje od gender, nie od gender, prawda, nie dostaną nic, prawda? W ogóle nic nie dostaną żadne. Organizacja Mańkutów też nie dostanie niczego. Żadna organizacja nie dostanie żadnych pieniędzy za darmo, bo niby dlaczego.
A jest w ogóle dla pana jakiś taki wzór miasta, nie wiem, czy to w zachodniej Europie, czy w ogóle gdzieś na świecie, do którego na przykład Warszawa pod pana rządami by dążyła?
A nie, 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 nie. Ja mam swój ideał w głowie.
Czyli tutaj bardziej by była, niech mi pan powie, panie prezesie, tutaj bardziej w grę wchodziłaby ewolucja czy rewolucja w przypadku Warszawy?
Kontrrewolucja. Kontrrewolucja i to zdecydowana od samego początku. Z tym, że chcę powiedzieć, to nie jest tak, że wszystko, co robił, prawda? Parkingi trzeba natychmiast odblokować, te słupki powyrywać, to jest jasne. Natomiast czy trzeba likwidować wszystkie ścieżki rowerowe i hulajnogowe, które porobił pan Trzaskowski? Nie, wszystkie nie, bo jeżeli jest miejsce, to ten tramwaje trzeba likwidować, ale przecież też na peryferiach, gdzie jest miejsce, niech te tramwaje jeżdżą jak najbardziej, prawda? Powinno być tak, że metro kończy swój bieg i od końca tego metra rozjeżdżają się na wszystkie strony linie tramwajowe, prawda, żeby ludzie, bo tam na peryferiach ziemia jest znacznie tańsza, jest jej dużo więcej, a budowa tunelu pod ziemią kosztuje tyle samo. <laughs> Prawda? Więc trzeba budować, zamiast rozbudowywać metro na zewnątrz, ja chcę zrobić obwodnicę metra wewnątrz Warszawy, prawda, żeby ludzie mogli się dostać dowolnie w kółko, a nie. Musi być obwodnica, bez tego to metro jest bez sensu.
Mhm. Pan mówił też w jednym z wywiadów, chyba bodajże w mediach narodowych, że liczy też na to, że oczywiście jak najbardziej kobiety też na pana zagłosują i ja też uważam, że takich kobiet brakować nie będzie, które oddadzą na pana głos. I chciałem właśnie pana dopytać, pan liczy na jakich wyborców, jeżeli chodzi właśnie o mieszkańców Warszawy? Pan uderza do jakiejś konkretnej grupy?
Niestety, no, zdaję sobie sprawę, że liczę na mniejszość i na ludzi mądrych. No. To nie jest łatwe.
Ale tutaj, no właśnie, ale czy tutaj mówimy widzi pan jakiś taki typowy wyborca Janusza Korwina-Mikke, jeżeli chodzi oczywiście o warszawiaków, bo w tej chwili...
Typowy wyborca to jest mężczyzna w średnim wieku, 19, 19, 40, 40, 40, który coś tam robi, prawda, nie jest na posadzie państwowej, nie jest na posadzie państwowej, tylko żyje z tego, co zarobi.
No właśnie, a czy jest szansa przekonać do siebie też te inne środowiska? No bo na nich przecież musi panu też zależeć właśnie z racji tego, że...
No problem polega na tym na przykład, że istnieje potężne środowisko emerytów, prawda, którzy marzą o tym, żeby miasto to był jeden wielki trawnik, po którym by się chodziło z laseczką albo bez laseczki, prawda, spokojnie, żeby żadne tam samochody nie jeździły, nie brudziły, nie smrodziły, prawda. To jest ogromny elektorat ludzi niestety, którzy już niczego nie chcą, ale chcą spokojnie sobie dożyć, a może jeszcze dostaną jakąś podwyżkę 50 zł do emerytury, prawda, albo coś takiego.
Z pana perspektywy, panie prezesie, bo wiadomo, że ma pan, tak jak wcześniej wspominaliśmy, bogate doświadczenie polityczne, łatwiej będzie rządzić ewentualnie właśnie Warszawą, czy łatwiej byłoby jednak rządzić krajem, jak nieraz miał pan takie aspiracje?
Krajem, bo wtedy mogę zmieniać prawo, natomiast jako prezydent Warszawy miałbym bardzo ograniczone możliwości. Pytano mnie na konferencjach prasowych, prawda, no, czy na przykład dopuszczę propagandę LGBT. No, nie mogę, nie jestem ministrem oświaty, ani edukacji, ani niczego takiego. Mogę tylko ewentualnie nie dawać dotacji szkołom, które coś takiego robią. Prawda? Coś, co jedyne, co mogę zrobić. Prawda? Także są tu moje możliwości są ograniczone.
Te najbliższe tygodnie zapowiadają się na taką brudną kampanię. Jakie właśnie kampanie się pan w ogóle spodziewa?
No ja nie prowadzę brudnej kampanii, ja prowadzę kampanię z wariatem, więc trzeba ją prowadzić w białych rękawiczkach. Natomiast nie wiem, co zrobi PiS, bo PiS wystawiło kandydata, którego zaleta, że jest młody, <clears throat> młody, przystojny, jeszcze niczego nie zdążył ukraść, więc <laughs> długo szukali, w Łodzi znaleźli, w Warszawie nikogo takiego znaleźć nie mogli. <laughs> Już się wszyscy nakradli, <laughs> więc musieli ściągać spoza Warszawy. No i znaleźli, prawda, ale i rozumiem, że on jak on, ale PiS będzie prowadziło w jego imieniu bardzo brudną kampanię. W związku z czym ja już nie będę musiał sobie brudzić rąk.
Ale to rzeczywiście, bo oczywiście biorąc pod uwagę, kto kandyduje w tych wyborach na stanowisko prezydenta Warszawy, pewnie numerem jeden, w sensie dla pana rywalem jest Rafał Trzaskowski, ale pan uważa, że tutaj rzeczywiście kandydat PiSu, nie wiem, czy uważać go jako czarnego konia, ale taką osobę, którą ewentualnie no, będzie najtrudniej pokonać w tej kampanii wyborczej?
To jest dla mnie, no niewątpliwie, żeby przejść do drugiej tury Trzaskowskiej, muszę pokonać kandydata PiSu, prawda?
Tutaj mam ogromne plusy, bo warszawiacy na ogół nie lubią PiSu, <laughs> a poza tym nie lubią człowieka spoza Warszawy. Więc w sumie razem PiS mi tutaj ułatwiło zadanie. No, zobaczymy.
Jasne. Dwa pytania, panie prezesie, już na samo zakończenie. Proszę mi powiedzieć, biorąc pod uwagę to, no właśnie, czy się uda, no to jeżeli się uda, no to oczywiście będą warszawiacy mieli nowego prezydenta Warszawy. Ale co w przypadku, jeżeli się nie uda? Pan ma jeszcze jakiś pomysł na siebie właśnie na te kolejne lata? Czy...
Na razie walczymy o Parlament Europejski zaraz potem. Przecież te wybory się już zostały już ogłoszone. To jest w ogóle coś szokującego. Po tygodniu wyborów <laughs> ogłasza się nowe wybory.
No i właśnie, tutaj nie brakuje głosów pana zwolenników, że Janusz Korwin-Mikke tak naprawdę przede wszystkim jest potrzebny w Europarlamencie, bo tam trzeba rzeczywiście bronić tych polskich spraw, a Janusz Korwin-Mikke niejednokrotnie w przeszłości pokazywał, że potrafi postawić na swoim i o tą Polskę, taką normalną Polskę walczyć.
No, jeżeli mi się nie uda zostać prezydentem Warszawy, no to oczywiście podejmę walkę.
Tyle na dziś w takim razie. Moim i Państwa gościem był Janusz Korwin-Mikke, prezes partii KORWiN, kandydat na prezydenta Warszawy. Bardzo dziękuję, panie prezesie, za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo, kłaniam się, do widzenia.